Siemaneczko, tutaj Chris z kanału Social Gaming Brothers oczywiście. Witam was w odcinku, tym razem z głosem z gry Star Wars The Complete Saga, Lego Star Wars. Chciałem wam teraz pokazać pewien trik, który wam umożliwi przejście gry, znaczy przejście danego levela. Na przykład nie macie postaci, która włada mocą e, Sithów, to możecie sobie po prostu wejść tutaj, ustawić sobie byle jakiego gościa i e, ustawić po prostu miecz świetlny czerwony. Ja wam to później pokażę, że, że to faktycznie działa. I wtedy, wtedy ma faktycznie tą moc, mamy darmowe, darmową postać Sithów. Także tak tylko w roli przypomnienia i liczę, że ktoś z was może z tego skorzysta. Dobra, bez zbędnego pieprzenia. Jak słyszycie, zaczynam oczywiście robić na sto procent grę. Ja mam tu oczywiście Darth Maula, ale, ale żeby wam pokazać to, no to go wybierzemy. I wydaje mi się, że wszystkie postacie mam do, do przejścia tego poziomu na sto procent. Chociaż wiecie, nigdy pewny nie jestem. Tutaj raczej nic nie będzie. Więc jak widzicie, on ma tą moc Sithów. Więc jak dla nas dobrze, bo po prostu nie musimy nawet wydawać pieniędzy na to, żeby po prostu kupić jakąś postać. Zazwyczaj czy Darth Vader, czy tam w późniejszych jeszcze ten Imperator Palpatine są strasznie drodzy, więc możecie tutaj sobie kupić spokojnie jakąś postać. Do kotu potrzebujemy. Znajdziemy tą postać oczywiście. C trzy P O. Też chyba będziemy mieli pierwszego minikita. Więc wrzucam ten odcinek z głosem, ponieważ przejście na sto procent danej, danych plansz, które graliśmy wcześniej na Story Mode, będą po prostu teraz nagrywane z głosem, żeby po prostu na sto procent przejść to, bo wtedy lepiej mi się w miarę komentuje. Chociaż zaraz tu zobaczymy, co tutaj będzie. Może coś tam na górze jest. Aha, to tylko są monety. To też fajnie. Dobra, tutaj trzeba chyba tylko nacisnąć przyciski. Tak mi się wydaje. A, nie pomyliłem się. Ale dziwne, bo skoro jesteśmy Sithami, to nas i tak atakują e, droidy. To jest trochę dziwne, ale gra to gra, prawda? No to już mamy sześć na dziesięć minikitów. Dużo zebrałem w sumie podczas gry. Tej pierwszej takiej. Też C trzy P O jest potrzebny. I powinien sobie, chyba zmienię sobie później na te ustawienia jakoś. Dobra, atakuje mnie tu. Ustawię sobie później jakieś inne ustawienia, jeżeli chodzi o... Aha, on też atakuje mnie, jak jestem droidem. Tak, tu może się przecisnąć? Aha, czyli nie. Tutaj się może przecisnąć. Anakin młody. Co dodaje? Aha, wyłącza pole. To jest mini zestaw, ok. siedem na dziesięć. Aha, i to też pole wyłącza, czyli mamy praktycznie osiem na dziesięć, tylko trzeba się zamienić w jakiegoś Jedi'a. Ja wiem, wiem, że nie powinno tak się odmieniać. Więc jakby ktoś mnie chciał poprawić, to nie wyszło. <laughs> Nie no, żartuję sobie przecież. Trzeba mieć dystans do siebie, tak? Okej. Weźmy sobie, gdzie jest? O właśnie. Fajnie, fajnie właśnie, że oni tak wysoko skaczą. Bo jeżeli graliście w drugą część, na przykład samą, to było kiepsko z takimi postaciami, które faktycznie umiały wysoko skakać, więc trzeba było tam kombinować skoki do tyłu, coś. Straszne to było. A to sobie to rozwalimy, nie wiem, nie wiem po co. O, sam swego czasu tam miałem jakieś zestawy z tego Star Wars. Przez co jakiś ten tam sentyment został do tej gry. Wybaczcie, że tak zbieram trochę te monety, bo później się strasznie przydadzą i... I tyle po prostu do tam jakiejś tam postaci do kupowania, bo mam zamiar przejść w ogóle tą grę na sto procent. Także to mi się przyda. A tutaj takie tylko coś. Aha, to, to cały czas tak będzie, czy co? A jednak nie. Więc możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, wolicie odcinki z głosem oglądać z Lego Star Wars, bo mi to, wiecie, różnicy nie robi. To i to się tak samo nagrywa w sumie, tylko że muszę więcej napieprzać jadaczką i, i tyle. A jeżeli chodzi o, o samą przyjemność z gry, to nic nie zmienia, także Jeśli chcecie, to naprawdę nie ma problemu. Ciekaw jestem, czy ja tam doskoczę tym panem. Nie, nie, chyba nie doskoczę. Może tam później trzeba wejść. Chociaż? Chociaż nie. Dobra, dziewięć na dziesięć. Jeszcze chyba klocka musimy zebrać. O, o, bym proszę bardzo tutaj zleciał. Chyba tu trzeba mieć R dwa D dwa. Chociaż zobaczymy. Tak. Nawet R dwa D dwa tu musi otworzyć. Co tu ma, musimy teraz zrobić? Nie rozumiem trochę. Skąd? Aha, no proszę bardzo. dziesięć na dziesięć. Czy już sobie przeszliśmy ten poziom na sto procent? Prawda? Bo chyba klocek wcześniej zdobyliśmy, chociaż wiecie, ja wolę jednak sprawdzić, czy później nie było głupot. A to jest tylko to. Aha, dobra, już wiem. To miało służyć pod to, że żeśmy tam sobie podłożyli, że można tam łatwiej wskoczyć. Nie zrozumiałem na początku intencji tego czegoś, więc nie klikałem, a dobra, mniejsza. Nic się nie stało, zdobyliśmy to. No więc tutaj już z wszystkimi zestawy zebraliśmy. Jak widać, nie było to zbyt trudne, bo to są, to jest pierwszy level w sumie. Później zaczną się schody i wtedy będzie trzeba myśleć i w ogóle. Możecie mi uwierzyć na słowo. Chociaż ja szczerze wam powiem, że nigdy nie przeszedłem na sto procent Lego Star Wars żadnego. Nie wiem. Po prostu brakowało chyba wytrwałości, nie wiem. Cokolwiek. Może, może jakoś to będzie. Może zmotywuje mnie to właśnie, że trzeba nagrywać w sumie do kogo. Tak dla samego siebie, no to wiecie, nieraz to bywa różnie. O, to było mini zestaw. Jeszcze tu jest chyba właśnie, jak będziemy wychodzić. Właśnie to jest do R, R dwa D dwa. Dobra. Może zrobimy tak, że ja tam sobie polecę. O, jednak chyba nie polecę tam. No dobrze. Trochę fail. Aha, oni mnie nie atakują, tak? Ale go sobie zabiję. O, to jest potrzebny R dwa D dwa znowu. R dwa D dwa. Co tam jest? Zapomniałem, bo dawno naprawdę grałem. A, to jest tylko...
Aha, dobra. Już chyba rozumiem, o co chodzi. Mogę po prostu tam skoczyć. Tu chyba? Aha. No. Jeszcze raz. Tu też trzeba skoczyć chyba. I wtedy się otwiera. Brawo. Dobra. Super. No to nie było takie trudne. Wydawało mi się, że to będzie gorszy wyczyn. Trudniejszy. Także no chyba możemy już zakończyć. Skoro, skoro już wszystko przeszliśmy. Jakby nie patrzeć. Bo tam już, tam już chyba dalej nic nie ma, bo wszystko tam przeszedłem. Można tam zrobić wyjść i zapisać. Oczywiście, że można. Liczyłem na jakiś e, mnożnik pieniędzy albo coś, bo z tym jest krucho. No ale cóż, dobra. Wszystkie i tak trzeba odblokować. Proszę mi zestaw. Zrobiony pierwszy. Trochę nam wpadło pieniędzy. A to dobry znak, dobry znak. czterysta tysięcy mamy. I tak jak mówiłem, ten odcinek jest wrzucany z powodu tego, że po prostu spadły wyświetlenia pod właśnie Gwiezdnymi Wojnami. Więc dlatego po prostu zrobiłem ten odcinek z głosem i teraz wszystkie będą takie. Więc jeżeli wam się podoba ten pomysł i wszystko, chociaż jeszcze, słuchajcie, jeszcze mam tutaj do zrobienia challenge. Zobaczymy, o co tu chodzi. Weźmiemy sobie może jakąś postać taką bardziej e, mobilną, no nawet tego Qui-Gon Jinna weźmiemy sobie. Wszystko jedno, bo to chyba jest tylko do przejścia na czas, nie wiem. Nie grałem nigdy challenge'y. Aha, to jest e, do zebrania wszystkich minikitów. Aha, dobra, czyli tutaj jest jeden mini zestaw, okej. I to chyba trzeba przejść w jak najszybszym czasie. Chociaż pewny nie jestem. No ale dobra. Jak widać, tu żadnych monet nie mamy, także... Także byle szybko to przejść, zobaczymy. Być może tu znowu się pojawi. Nie, nie pojawi się mini zestaw. Kurczę, będziemy musieli kombinować dalej. Bo jak widzicie, tutaj są inaczej porozkładane te mini zestawy. Właśnie, jak na przykład tutaj. Kurczę, muszę tu zeskoczyć. Mhm, dobra.
Mamy drugi. Kurczę, to chyba nie będzie aż takie proste, jak mi się wydawało na samym początku. Nic tam nie ma na pewno? Okej, nie ma. Może tu jest za tym czymś. Różnie bywa. Okej, nie ma. A liczę, że to zrobimy jakoś w tym czasie, bo <laughs> inaczej by była trochę lipka. Aha, to jest sobie, okej. Się przestraszyłem, że go nie mam. Qui-Gon Jinn, no... Wydaje mi się, że tam będzie na górze. Jak wcześniej tam nie było, tak teraz będzie. Chociaż to można zobaczyć zaraz. Nie, nie ma. Kurde. Liczyłem, że tam coś jest właśnie. Też C trzy P jest potrzebny, okej. Tu na pewno coś będzie, bo to jest... Nie ma sił, że nie będzie właśnie. Szybko na Anakina młodego. Wyłączymy tutaj ten laser. Zobaczymy, czy tu gdzieś może jest ten mini zestaw był wcześniej. Nie, nie ma. A tam na górze? Nie, nie ma. Okej. A mamy Jar Jar Binksa. Super. Możecie napisać w komentarzu, jakie części wolicie, te starsze czy nowsze. Ja osobiście wolę te nowsze, chociaż może dużo osób się ze mną nie zgodzić, owszem. Mówią, że za dużo jest efektów specjalnych, nie, nieraz tak, takie rzeczy w sumie słyszałem. A właśnie, jeszcze dziękuję za super odzew pod y, openingiem w sumie C D Action. Nagrał go Lizard, ale podziękuję w jego imieniu. O ile wam sam za to nie podziękuję w jakimś najnowszym filmie. Nie wiem, nie wiem co szykuję. Może, może za niedługo coś znowu nagra. Bądźmy dobrej myśli. Kurczę, by tu przydał się Boba Fett, bo Boba Fett e, e, na dwa razy podskakuje i przelatuje przez całe.
Co tu jest? Jest mini zestaw, tak myślałem właśnie. Okej. pięć na dziesięć. Szybko trzeba się zamienić w Qui-Gon Jinna. Mamy na razie połowę, ale kurczę, cienko to widzę. Trzeba się znowu zamienić e, w C trzy P O. Okej. Dobrze, że się nieraz takie pamięta te patenty, bo wtedy jest o wiele łatwiej. Znaczy dla takich e, ludzi, którzy na przykład nie grali na przykład w Lego Star Wars czy coś, no to wiecie, muszę się nauczyć tego od nowa. Ja na przykład grałem w to, w tą grę wersję demo. Kurde, no i zaczyna się jazda. Właśnie jakieś życie mi się przydało. I też możecie się pochwalić, czy graliście wcześniej w Lego Star Wars. Ja osobiście grałem, tam w jakimś chyba kliku było, nie, nie pamiętam dokładnie. Wersja demo. I były chyba dostępne wtedy dwie plansze, podejrzewam. E, tutaj jest, tak myślałem właśnie. No chyba nawet e, wskoczę zwykłym Jedi. Tak. Może miałem rację. Chyba zagram właśnie e, Darthem Maulem, bo chyba wtedy nie będą e, bili, czy zadawali mi obrażeń. Czy, czy tu może coś być, bo no właśnie, różnie to bywa. osiem na dziesięć. <clears throat> Źle nie jest, źle nie jest, słuchajcie. Dobra, nie będziemy ich uderzać, po prostu weźmiemy s-, Aha, to jak ja czaruję, to czaruję. To oni wtedy się przypieprzą, okej, no dobra. Niech im będzie. O, o, no to już po tobie. Fajnie ten miecz świetlny właśnie zrobi Darthowi Maulowi. Zawsze chciałem mieć jego w sumie figurkę, bo strasznie fajnie wygląda, jeżeli chodzi o detale na twarzy. Także takie marzenie. Nigdy nie spełnione, bo nie miałem. Chyba miałem tylko e, Anakina, ale nic z tych starszych serii, bo klocki Lego właśnie na licencji Star Wars wychodziły już bardzo, bardzo dawno.
Od niepamiętnych czasów. Ja nawet, kurczę, nie wiem, nie pamiętam tego. Wtedy mnie, nie wiem, czy ja jeszcze, czy ja nawet wtedy byłem w ogóle na świecie. Jak te klocki pierwsze zaczęły wychodzić, pewnie nie. Aha, to jest... Brawo Krzyś, brawo Krzyś. <laughs> O Boże. Super, bije swojego kompana jakby. Fajnie, powiem wam szczerze, że w LEGO Star Wars jednak w ogóle w jakiekolwiek gry LEGO moim zdaniem lepiej się gra po prostu mm, na dwóch. Bo tak to jest troszeczkę lipka. Wiecie, tam się trochę naśmiejecie i wszystko. Trochę taka konkurencja, kto więcej zbierze monet i w ogóle. No, chociaż zawsze, jak na przykład my graliśmy z moim bratem, to zazwyczaj osobno i wtedy tam w miarę się przeganialiśmy w tym, kto przejdzie szybciej grę i w ogóle, niż wszystkie znajdźki i tak dalej i tak dalej. Jak widzicie, dużo, dużo pieniędzy zdobyliśmy. No i dobrze, prawidłowo, wtedy będziemy mieli więcej pieniędzy na, na jakieś tam ekstrasy czy tam postacie. No więc przeszliśmy już pierwszy poziom na sto procent. Więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, jeżeli chcecie, żebym poruszał jakieś tematy związane oczywiście tam z grami, czy z Lego, czy z Star Wars, obojętnie co chcecie, po prostu piszcie w komentarzach, dajcie lajka i oczywiście słyszymy się w kolejnym odcinku na naszym kanale. Bądźcie cierpliwi i na pewno nagram jakiś filmik z głosem, tak samo mój brat. Więc na razie, cześć i czołem. Do następnego. Piona!